Że otóż ta debata to spotkanie jakichś dwóch mężów stanu, którzy zastanawiają się troskliwie nad tym, w którym kierunku powinna iść polityka polska, żeby w Polsce działo się dobrze, to znaczy, żeby Polacy byli zasobnym krajem, Polska była bezpiecznym państwem, no i żebyśmy mieli jakąś wizję rozwojową.
No tak powinno być.
Ale to nie są ludzie tego formatu. To trzeba przyjąć, jeżeli przyjmiemy założenie, bo, bo w ogóle jakimś to, to zupełnie prawie, że nietaktem jest porównywać tych dwóch ludzi do osób takich...
No i to ja ich nie porównuję. Ja mówię, jaka mogła być szansa tej debaty.
A tak, tak.
Ja nie porównuję, bo ja wiem, że nie ma porównania.
Ale nie, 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 nie w wydaniu tych ludzi, dlatego że oni się zachowują racjonalnie z punktu widzenia tego, czego od nich oczekuje, e, e, oczekują mocodawcy. To znaczy, oni mają być osobami pozorującymi spór e, i zachowywać się w sposób odpowiadający tym no, najbardziej miałkim oczekiwaniom
No. A teraz
społeczeństwa, czyli wyborców, do którego oni ten swój przekaz adresują. Oni nie adresują tego do, do intelektualistów, do, do ludzi odpowiedzialnych za Polskę, tylko, tylko do tych, którzy, których wychowała telewizja. A telewizja ich wychowała do spraw błahych i do, do tego, żeby po dwóch minutach nudzić się każdym tematem innym. I oni po prostu tą, tą żonglerkę takiej, takiej płytkiej rozmowy kontynuują i sobie wypowiadają się trzy zdania, bez żadnego związku ani treści na jeden temat, trzy zdania na drugi.
dobrze.
Kto dobrze wypadnie, kto trochę lepiej, kto kogo złapie.
To przyrównajmy to do polityki naszych sąsiadów. Niemcy pokonane w obu wojnach światowych. Nie było ani jednego kroku w polityce niemieckiej, który by nie dążył do obalenia skutków drugiej wojny. Obalenia tego wszystkiego, co było niemieckim obciążeniem i karą za zbrodnie wywołania pierwszej i drugiej wojny światowej. Oni się dokładnie tak samo zachowali, prowadzili dokładnie taką samą politykę po Wersalu, po pierwszej wojnie światowej, jaką prowadzą po Berlinie. Dokładnie, każdy krok jest na przykład podważeniem polskości polskich ziem odzyskanych. To jest cel główny. I mamy sytuację, w której już polskie sądy, na pasku oczywiście, tej polityki, eksmitują polskich zaburzan, którzy osiedlili się po wojnie prawem rekompensaty za wymordowanie sześciu milionów Polaków, zniszczenie ogromnej części majątku narodowego i tak dalej. Rosja, Putin. Czy się komuś Putin podoba, czy nie podoba? Mnie się podoba.
To jest człowiek, którego celem numer jeden, w odróżnieniu do Jelcyna, jest budowa silnej Rosji. Tak jak pani Merkel może bawić się różnie, wypowiadać się różnie, między innymi bardzo mi się podobało jej wystąpienie na Westerplatte pierwszego września, ale jednocześnie ona jest gościem u pani Steinbach na, na, na zjazdach wypędzonych. Czyli ona ciągnie tę politykę. Czyli nasi sąsiedzi, mało tego, dzisiaj czytam, w tej chwili w Lwowie odbywa się zjazd, który jest zjazdem zjednoczeniowym wszystkich banderowskich, melnikowskich, jednym słowem szowinistycznych ukraińskich organizacji w jedną siłę. To jest oczywiście przeciwko Janukowyczowi, ale nie, nie w tym jest rzecz. Tylko że, przepraszam bardzo, jeżeli moi politycy od czasu do czasu mrugają, że jak to dobrze, żeśmy poparli pomarańczową rewolucję w Kijowie, która właśnie wyzwoliła te, te, te ciemne siły, które budują nienawiść do Polaków, bo to jest nieukrywane. Jeżeli się opierają na ideologii Doncowa, to znaczy, że wracamy do czasów piłowania Polaków piłą, wydłubywania oczu, obcinania piersi, topienia w studniach i tak dalej, bo za tym stoi ta tradycja, nie za czym innym. Czyli proszę, wszyscy gdzieś tam prowadzą, to jest oczywiście zbrodnicza i zgubna dla narodu ukraińskiego ideologia i większość narodu ukraińskiego na szczęście wcale jej nie popiera, chociaż mogłoby tak wyglądać z naszej prasy, ale gdzieś tam są te wektory, powiedziałbym, wieczne, które wypływają z kontynuacji losu narodu. A gdzie to jest u nas w naszej polityce?
No tak, ale jeżeli pan teraz, no bo przykłada pan, bo pan ciągle, bo pan, no właśnie, bo, bo, bo
To czym, kim, to kim są ci politycy? To są, po pierwsze to są karierowicze, a po drugie to są urzędnicy tylko.
to nawet nie są urzędnicy, bo urzędnicy to, dobrzy urzędnicy to wykonują e, e, dobrze swoje obowiązki.
No.
Natomiast, e, a oni, oni nie wykonują nawet dobrze swoich obowiązków, bo, bo nawet powódź pokazała, że źle wykonali swoje obowiązki.
No to są, ale oni są, nie, nie, oni bar, tak, ale oni bardzo dobrze wykonują swoje obowiązki wobec tego założenia, którym było zmarginalizowanie państwa polskiego i odebranie narodowi polskiemu skrzydeł do rozwoju.
No ale to już nie są urzędnicy, tylko bo jak pan, bo, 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 bo jeżeli <laughs> przyłożyć Te, te miary, to należałoby powiedzieć tak, no to są dwaj najlepsi z najlepszych kandydatów do reprezentowania Polaków w wyborach prezydenckich.
No. Kompradorzy.
I wobec, i wo, i wobec, no nie, i, i dla...
Nieprawda. No ja więcej Polaka widzę w Morawieckim na przykład.
No tak, ale teraz, jeżeli oni zachowują się w tej debacie w ten sposób, a przecież tej debaty nie możemy oderwać od ich dwudziestoletniej przeszłości czy trzydziestoletniej przeszłości w tak zwanej opozycji antysocjalistycznej, bo oni wszyscy się teraz przyznają, że byli członkami opozycji antysocjalistycznej, antykomunistycznej i tak dalej, i tak dalej. A, ale, ale co to jest dobre, to jest nawet dosyć dobre, bo pokazuje się, jaki był główny cel tej opozycji.
Nawet ci, którzy zaczynali w partiach bolszewickich.
Bo to jest konsekwencja. Demontaż państwa polskiego.
Oczywiście.
O, i to był główny cel opozycji. I oni są w tym swoim fachu bardzo sprawni. Od dwudziestu kilku lat demontują państwo polskie.
To znaczy tej zwycięskiej opozycji, bo była jeszcze opozycja, która miała inne cele, prawda?
I demontują państwo polskie i a Polacy ciągle nie są w stanie się zorientować, że demontaż państwa polskiego to jest strata dla każdego z Polaków. Dlatego, że źle funkcjonujące państwo to jest strata dla ludzi, o którzy mają poglądy zarówno lewicowe, prawicowe, centrowe, czy, dla, czy to dla chłopów, czy to dla robotników, dla inteligencji, e, dla ludzi nauki. To jest wszystko szkodliwe. Dlatego, że wszyscy mają ograniczone możliwości rozwoju, co w rezultacie wychodzi, prawda? No, robotnicy chyba już e, mają te klapki z oczu zdjęte i widzą, że przegrali. No, niektórzy jeszcze się szarpią. E, e, teraz o,
Bo robotnik nie istnieje, jeżeli nie posiada zakładu pracy. Bo robotnik tradycyjnie miał swój dom w fabryce. Fabryka była domem. On się tam mógł zebrać, on się tam mógł zbuntować, on mógł wyjść z tej fabryki na ulicę. To dzisiaj jest niemożliwe, bo nie ma fabryki.
Klasa robotnicza zniknęła.
Oczywiście.
e, chłopi
Czyli naj, najpotężniejsza siła, świadoma siła, która doprowadziła do przewrotu w Polsce. Ta siła została zlikwidowana natychmiast po zwycięstwie.
Z tym bym się nie zgodził, panie Bogdanie. To nie ta siła doprowadziła do przewrotu w Polsce w osiemdziesiątym roku, tylko
Przepraszam, oczywiście my się tutaj nie różnimy w poglądzie, tylko że myślę, że jednak to była ta siła, którą te inne czynniki się posłużyły. Bo gdyby tej siły nie było, to te czynniki mogłyby sobie w domach przy biurkach myśleć nie wiem ile czasu.
posłużyły, tak. A trzynastego grudnia wyeliminowały tę siłę całkowicie.
No, no tak.
Ale jeszcze wracając do tego, o czym wcześniej panowie mówiliście, ten spór między Kaczyńskim a